Moje dziecko robiło wczoraj coś tutaj z gliny. <laughs> I tak wygląda stół. Ale nie chowałam tego, bo stwierdziłam, że ja dzisiaj dokończę to, co on zaczął. Właściwie zaczął bardziej pokroił i pougniatał, bo to stwierdził, że to sprawia mu największą przyjemność. Po prostu kroić i ugniatać glinę. I tak sobie w ogóle myślę, gdzie tu was ustawić. Podzielę się z wami dzisiaj też swoimi przemyśleniami odnośnie terapii. I jak ja to widzę, bo potrzebuję jeszcze, wiecie co, jeszcze jedną rzecz potrzebuję zrobić. Nagrywa się? Ja. Bo ja w ogóle dawno temu, tak naprawdę to był rok 2007, czyli 13 lat temu, brałam udział w takiej terapii grupowej, to jeszcze było w Polsce, w Toruniu, dla DDA i to była terapia darmowa, grupowa, która trwa rok. Ja miałam 23 lata i szczerze mówiąc, chociaż wiedziałam mniej więcej, jakie tam są problemy, były problemy w mojej rodzinie i tak dalej, ale to był dla mnie trochę taki, no byłam kompletnie zielona. Właściwie byłam tylko po przeczytaniu jednej książki o kobietach, które kochają za bardzo. I ta książka otworzyła mi trochę oczy, bo ja zadawałam sobie pytania, już kiedyś chyba o tym mówiłam, dlaczego moja relacja, druga relacja w życiu wyglądała tak, jak wyglądała i dlaczego tak cierpiałam. I wtedy właśnie trafiłam na tą książkę w Warszawie, też o tym gadałam. W każdym bądź razie, no byłam, jeżeli chodzi o terapię, to byłam kompletnie zielona. W ogóle jeżeli chodzi o zdrowe relacje, byłam kompletnie zielona. Wiedziałam tylko z tej książki o kobietach, które kochają za bardzo, że warto się na taką terapię udać. No i po roku od jej przeczytania mniej więcej, może półtora, poszłam na taką terapię właśnie. No ale miałam 23 lata i szczerze mówiąc to chyba nie byłam do końca na to gotowa. Moje ciało było tak też w pewnym sensie zestresowane, że nie dokończyłam tej terapii nawet. Znaczy niby dokończyłam, ale miałam chyba 2 miesiące przerwy w trakcie. I to właśnie wtedy, kiedy działo się dużo odnośnie budowania też właśnie nowych jakby przekonań i tak dalej. I zachorowałam wtedy właśnie na takie mega mocne zapalenie płuc. Znaczy mega mocne, na tyle mocne, że musiałam leżeć miesiąc w łóżku. Bite leżenie, znaczy bite leżenie, po prostu no leżeć. Totalnie byłam wycięta z życia przez miesiąc, leżałam w łóżku. Także to było takie wstrząsowe trochę.
No dobra, i minęło wiele lat i zobaczcie, dopiero w wieku 30 właściwie 7 już, bo dokładnie tak po moich 37 urodzinach, albo około tego czasu, około moich 37 urodzin, właśnie skontaktowałam się z osobą i zapisałam się na takie sesje. Zaczęłam uczestniczyć właśnie w sesjach terapeutycznych, z tym, że to nie była taka normalna terapia klasyczna, nie była to też terapia dla DDA, tylko bardziej pracowałyśmy ustawieniowo i to też nie była osoba, która jest psychologiem, ale właśnie osoba, która zajmuje się takimi technikami jak ustawienia systemowe, EFT, praca z ciałem, totalna biologia, czyli te wszystkie moje koniki, to co sama uwielbiam robić i co mnie mega interesuje i dlatego się do tej osoby zgłosiłam, bo po prostu bardzo wierzę w te techniki i szczerze mówiąc wierzę w nie najbardziej. Że to jest moim zdaniem właśnie praca ustawieniowa, praca z ciałem, czyli generalnie ta praca na poziomie pola energetycznego, pola kwantowego, zwał jak zwał, generalnie tego całego pola informacji rodu oraz praca na poziomie ciała, czyli podświadomości, bo ciało to podświadomość, na moje jest kluczowa i jest tak jakby podstawą wszelkich zmian, bo to już to nie idzie z umysłu. A te wszystkie pozostałe terapie, gdzie się rozmawia, gdzie się pisze i tak dalej, mi się wydaje, że pracują bardziej po prostu z umysłem na tym poziomie, dlatego same w sobie nie są skuteczne. Aczkolwiek dochodzę do wniosku, że najlepsze jest połączenie właściwie obu tych kwestii. Tylko żeby, to jest moje zdanie, to jest oczywiście moje zdanie, ale że uważam, że aby wiedzieć, jak pracować z umysłem, aby wiedzieć, które przekonania zmienić, to trzeba do nich najpierw dotrzeć. A my często nie jesteśmy też świadomi, nie jesteśmy świadomi, w co podświadomie wierzymy, dokładnie tak. No i takie rzeczy jak ustawienia, takie rzeczy jak praca z ciałem, uwalnianie z ciała, jakby powrót do takich pewnych, jakby powrót do ciała w sensie odkrycia na przykład różnych blokad energetycznych, które się tam znajdują, pozwala nam dotrzeć do tych przekonań. No i po prostu teraz myślę sobie tak, że super są ustawienia i to bardzo dużo wyciąga na powierzchnię i też porządkuje, no bo jak sama nazwa też wskazuje, znaczy sama nazwa, może nie nazwa, ale to co mówił Hellinger, czyli twórca ustawień, ustawienia to są takie porządki miłości. On napisał nawet książkę Porządki miłości, którą właśnie chciałam sobie ostatnio zamówić. Tak myślę, że to będzie kolejna, następna w kolejce.
A więc ustawienia pomagają jak gdyby dotrzeć do tego naturalnego przepływu różnych blokad rodowych i takich właśnie naszych zapisów w ciele, które wynikają z uwarunkowań różnych, zapisów, których nie jesteśmy świadomi. Dzięki temu możemy odkryć, dlaczego i z jakiego powodu mamy na przykład blokadę w na przykład, nie wiem, relacjach. Jeżeli masz pytanie, kurczę, dlaczego ci się nie udaje w relacjach, bardzo, bardzo fajne jest ustawienie tego. Jeżeli nie płyną pieniądze, również warto sobie to ustawić. Cokolwiek, jakikolwiek to jest taki gruby problem, który wiesz, że się powtarza i zauważasz to, że się powtarza cyklicznie albo co jakiś czas wypływa na powierzchnię. Każdy, myślę, ma jakąś taką przestrzeń, która trochę mu tak spędza sens powiek, bo zauważył po prostu, że no kurczę, próbuję, próbuję i gówno, za przeproszeniem. I ustawienia są na to rewelacyjne. Można ustawiać wiele rzeczy. Można ustawiać na przykład problem w relacji, można ustawiać problem związany z pieniędzmi, można ustawiać na przykład emocję, która nas ciągle, która się nas trzyma, takie na przykład można ustawić złość, można ustawić chorobę, można ustawiać relacje rodzinne, wszystko praktycznie. Aczkolwiek no moje doświadczenie jest takie, że ustawienia pomogły mi wiele rzeczy odkryć, wyciągnąć na powierzchnię, co nie zawsze jest takie łatwe, bo w momencie, kiedy my wyciągamy na powierzchnię na przykład jakąś starą ranę, no to samo już patrzenie na tą ranę sprawia, że my no, nie czujesz się wtedy dobrze, bo na przykład, wiecie, to jest tak, że dajmy na to, masz rozcięty palec, no i całe życie robiłeś, wiecie, i tam ci się zakażenie na przykład wdziera, nie? No bo powiedzmy rozcięty, nieopatrzony, to jest analogiczne. No i całe życie spędziłeś na tym, żeby jakoś ignorować ten bolący palec i to zakażenie, no i odwracałeś sobie uwagę od tego, nie wiem, pijąc alkohol albo robiąc różne inne rzeczy, żeby tylko na to tego nie czuć, na to nie patrzeć. Więc oczywiste jest to, że w momencie, kiedy to zobaczysz, to w pewnym sensie oznacza, że odstawiasz te znieczulacze, te odwracacze uwagi, no to wtedy jest coś takiego, że boli cię bardziej. To tak samo jak na przykład boli cię ząb i w dzień jeszcze jesteś w stanie, kiedy twój umysł rozprasza uwagę na inne rzeczy, to ten ból jest mniejszy. Ale kiedy kładziesz się do łóżka i nie ma tych zewnętrznych bodźców, to to, co cię boli jakby w dzień mniej, w nocy zaczyna boleć bardziej. To jest naturalne. I to wynika tylko z tego, że wtedy nie mamy tych rozpraszaczy zewnętrznych. A poza tym sam widok tego sprawia, kiedy ty już na to spojrzysz, że o kurde, no nie jest dobrze, nie? Nie patrzysz, no to nie jest aż tak źle.
No ale samo zlokalizowanie tego problemu i jakby wysłanie też intencji, co moim zdaniem też się robi w ustawieniach, że my na przykład kierujemy się, jakby przywracamy ten naturalny przepływ miłości, wolności i nas samych, to jednak myślę, że warto się wspomagać czymś jeszcze, czyli tą pracą z umysłem. Mi trochę pomaga The Work, ale widzę też, przynajmniej ja to tak postrzegam, że kluczowe staje się takie świadome, już na poziomie umysłu, że tak powiem, złapanie tych przekonań, tych fałszywych, starych przekonań, które kiedyś nam pozwalały przetrwać, ale teraz tak naprawdę nam nie służą i służyły nam kiedyś właśnie po to, żebyśmy mogli przetrwać w jakichś takich trudnych sytuacjach. Ale teraz, kiedy już nie ma tych trudnych sytuacji, my nadal trzymamy się tych schematów działania, mimo tego, że często właściwie nigdy już ich tak naprawdę ich nie potrzebujemy. Bo to jest trochę tak, że na przykład ktoś, kto był na wojnie, to nauczył się sposobu ukrywania się i jego umysł, dajmy na to, jeżeli to było dziecko, no bo dziecko też jest bardziej elastyczne i plastyczne w przyswajaniu różnych sposobów działania, no to wtedy po prostu nasz umysł przyzwyczaił się do tego, że to jest sposób na przetrwanie, wypracował sobie taką neuronalną ścieżkę i powtarza schemat ukrywania się. Ale wojna się skończyła i żyjesz na wolności, a nadal się chowasz, nadal kopiesz sobie bunkry i się ukrywasz. I to trochę tak wygląda, że te nasze stare sposoby postrzegania siebie, działania, które są oparte na właśnie tym wypracowanym sposobie przetrwania, różnych ochronnych sposobach działania, no to one nam tak naprawdę już nie służą, nie są nam potrzebne. I to trzeba zrobić moim zdaniem już na poziomie takim świadomości, czyli jakby zlokalizować. I ja sobie tak trochę teraz zaczęłam coś takiego robić, że dajmy na to, no powiem Wam na przykładzie, żeby to nie było gołosłowne, tylko sprawdzę, czy to się wszystko ładnie nagrywa. Nagrywa się 12 minut. Podam Wam na przykładzie, dajmy na to, dajmy na to, odkryłam, że miałam bliźniaka. Dwie rzeczy. Dajmy na to, odkryłam, że miałam bliźniaka i odkryłam, że Podczas porodu byłam wypychana, dowiedziałam się właściwie tego. Byłam wypychana tak jakby, to służyło wtedy mojemu przetrwaniu, tak? Że lekarz naciskał na brzuch mamy i mnie wypychał, a oprócz tego użył kleszczy, żeby mnie wyciągnąć, bo ja prawdopodobnie w ogóle przeżyłam taką krótką śmierć kliniczną i tak czuję, że to było około 3 minut. I więc jakby lekarz pomógł wtedy mnie wypchnąć na świat. I to są dwie takie rzeczy, o których chciałam powiedzieć. W ogóle się strasznie ostatnio wszystko mnie swędzi, nie wiem dlaczego. Znaczy wiem dlaczego, bo to też z totalnej biologii. Można to sobie wytłumaczyć. No ale dobra. I teraz tak. Kiedy te sytuacje obydwie się wydarzyły, to ja uwierzyłam, podświadomie oczywiście, po pierwsze, w momencie, kiedy umarł bliźniak, to ja uwierzyłam w kilka rzeczy. Po pierwsze, podświadomie zakodowało się we mnie poczucie winy, że ja dostałam to życie, a on nie. Dostałam, tak jakby zakodowało się we mnie też poczucie winy, że być może on umarł przeze mnie, że ja coś źle zrobiłam albo czegoś nie zrobiłam. Czyli tutaj już pakiet poczucia winy, w ogóle za to, że istnieje, a on nie, i za to, że ktoś przeze mnie, powiedzmy, odszedł, że coś mu się stało. Ja nie mówię, że to jest adekwatne do tej sytuacji, tylko po prostu jak działa nasz umysł. Być może tutaj też takie podświadome przekonanie, że jak jestem sama, to jestem jednak bezpieczna, bo jak gdyby jednak ja przetrwałam, więc mimo że ja chcę tej bliskości, to tutaj pojawia się też właśnie takie przekonanie, że bliskość jest niebezpieczna, że lepiej być samemu, bo wtedy nie stracę, bo wtedy nie doznam znowu tego samego bólu, bo ponoć strata właśnie bliźniaka to jest jedna, a jak nie największa trauma, jakiej można doświadczyć na poziomie komórkowym w ogóle właśnie, no w ogóle na poziomie ciała. Ja sobie tak o tym myślałam nawet kiedyś, że zobaczcie, bo nam się wydaje, że to są powiedzmy małe embriony, nie? Więc z naszej perspektywy takiego dużego, dorosłego człowieka to jest jakiś taki mały embrionik. No i co z tego? Dobra, jeden tam powiedzmy miał ledwo co rozwinięte nóżki, rączki i tam był takim małym, taką małą fasolką. No i sobie umarł. No to nie jest wielka rzecz, nie? Ale ja tak sobie wyobraziłam to tak dosłownie. Wyobraźcie sobie, że ty jesteś takim, obok ciebie jest owszem, jest taki maleńki embrionik, nie? Który nawet nie jest w pełni rozwinięty, ale jest udowodnione, że na poziomie odczuwania to jest cały czas to odczuwanie i podświadomość, to wszystko działa, a ty obok jesteś takim samym małym embrionikiem. Więc w momencie, kiedy koło ciebie umiera taki mały embrionik, to on nie jest małym embrionikiem. Koło ciebie, który ty też jesteś taki mały, to jest wielki, kurde, wielka istota, bo jest tak samo wielka jak ty. To jest dosłownie to samo analogicznie, jakby koło ciebie była taka duża, dwumetrowa, czy tam powiedzmy 1,60 m istota.
I ona umiera koło ciebie w łonie matki. I wyobraźcie sobie, jaka to jest trauma. Ty nie widzisz tego, bo to się zapisuje jakby na poziomie komórkowym, ale czujesz. Jest udowodnione, że te istoty, one czują. Też oczywiście zależy, im później to się dzieje, im później następuje to obumarcie płodu, tym jest jakby to jeszcze bardziej trudne dla tego drugiego, ale to nie jest istotne. I tak na pewnym poziomie, wiadomo, że im szybciej on umrze, tym łatwiej, ale nawet jeżeli to trwa powiedzmy te kilka tygodni, to one są ze sobą połączone, one czują siebie nawzajem. No i jak to ciało tego obumarłego embrionu się rozkłada, to jest to koło ciebie, to się dzieje koło ciebie i przeprowadzano różnego rodzaju badania i to pokazuje na przykład różnego rodzaju też właśnie monitoring tego. No i ten embrion, który zostaje, to mała istotka, bardzo często w momencie, kiedy tamten się tam rozkłada obok, chowa się jakby w jakiś taki róg, znaczy nie ma rogu macicy, jakby odsuwa się i tak jakby zamiera, o. Staje się po prostu, przestaje się ruszać na jakiś czas. To już samo to wskazuje, że tam ona po prostu, ono to odczuwa, to nie jest bez znaczenia. No i w każdym bądź razie to może generować, zobaczcie, bardzo duży lęk przed bliskością. Po pierwsze, tutaj odkryłam wiele takich przekonań, że to jest moja wina, że nie zasłużyłam na to życie, skoro on umarł, że w ogóle bliskość jest niebezpieczna, że nie jestem warta miłości, bo powiedzmy zostawił mnie ktoś, kogo najbardziej kochałam, bo to podobno nie ma większej takiej, wiecie, to jest chyba taka bardziej biologiczna bliskość tych małych istot. Co jeszcze? No, mi się też coś takiego pojawiło, że ja sobie w ogóle utożsamiłam miłość, taką prawdziwą, największą miłość z tym bliźniakiem. Więc jakby miałam wrażenie, że miłość odeszła wraz z nim, czyli że miłość jest jakby po tej stronie śmierci. W ogóle miłość stała dla mnie przy śmierci. Ja nie kojarzyłam miłości z życiem, które dla mnie przyszło, tylko z tą śmiercią i odejściem tego bliźniaka. Jak to zobaczyłam, to też to właśnie pojawiły się te przekonania. Zobaczyłam jakby na telebimie swojej świadomości, w co ja wierzę. Więc jakby ja nie wierzyłam w to, że ja mogę spotkać miłość na tym świecie. Ewentualnie wierzyłam w to, że ta miłość jest możliwa tylko z kimś podobnym do bliźniaka. A wierząc w to, to ja w pewnym sensie przyciągałam partnerów, którzy byli tak samo niestabilni. I ta niestabilność objawiała się na wielu poziomach, na przykład na tym, że on raz chciał być ze mną, raz nie chciał być ze mną, albo był z jakiegoś powodu nieosiągalny. Ja się angażowałam tylko w takie relacje. No bo świadomość tak działa, że jeżeli ta miłość jest możliwa tylko przy takim, a nie innym takiej istocie, to my chcemy to w jakiś sposób teraz naprawić, i utrzymać. Zobaczcie, jak to wpływa potem na nasze dalsze losy, że my nieświadomie wybieramy takie, a nie inne układy. Nie wiemy dlaczego. A kiedy to wiemy, to nagle wszystko staje się takie wow, kurczę, niesamowite. Ale obok pojawia się też ból. Ból tych przekonań tak naprawdę, ból tych myśli, które nas ograniczają. Bo na tą sytuację można spojrzeć zupełnie inaczej. I można to też przepracowywać i ustawieniowo, ja wierzę w to, przynajmniej nie każdy w to może wierzy, ale znaczy każdy lubi, mi się wydaje, że to jest też tak, że każdy lubi różne techniki. Jednemu będzie odpowiadała praca the work, drugiemu ustawienia. Ja na przykład uwielbiam łączyć ustawienia z wizualizacjami. Albo sama sobie robię takie wizualizacje bardziej, które też w pewnym sensie trochę wchodzą w ustawienia. Ale jakoś tak czuję to intuicyjnie. No i na tą sytuację na przykład z bliźniakiem można spojrzeć zupełnie jakby na nowo, z innej perspektywy. Też z poziomu tej świadomości, że on umarł, ale to nie miało ze mną nic wspólnego, to nie była moja wina, bo on mógł umrzeć z wielu powodów. Nie dlatego, że ze mną było coś nie tak i on stwierdził, kurde, nie wytrzymam z tą babą w tym brzuchu, nie? Tylko na przykład może najczęściej to jest tak, że oni nie mają po prostu siły, żeby przetrwać. I robią nam też miejsce, dlatego że wiedzą, że no z różnych powodów, przede wszystkim dlatego, że czują się za słabi. Druga rzecz to taka, że po pierwsze ja nie byłam winna tej śmierci właśnie, czyli już się tutaj zaczyna zmiana przekonań i na moje fajnie jest sobie to właśnie zapisywać, wypisywać te przekonania i świadomie zamieniać je na nowe. Teraz wierzę w to i to, teraz zaczynam wierzyć w to i to. Nawet jeżeli to będzie proces, jeżeli te stare sposoby myślenia, odczuwania będą wracać, to warto do tego powracać i sobie to przypominać, że jestem niewinna, że on odszedł, bo tak wybrał, a ja mam prawo do tego życia, bo skoro żyję, to znaczy, że Stwórca, ktokolwiek tam w cokolwiek wierzysz, chciał, czy życie, czy wszechświat, żebym tu była. Że to jest ważne, skoro tu jestem, to mam tutaj być i mam tutaj prawo być. Po drugie, zmiana wierzenia na to, że to nie jest jedyna miłość, która mnie w życiu spotkała, że życie ofiaruje mi mnóstwo różnych innych doświadczeń, rodzajów miłości na tej ziemi i w ogóle mogę być w szczęśliwym partnerstwie, gdzie nie będę musiała bać się straty i tak dalej, gdzie ta symbioza będzie przebiegała W poczuciu bezpieczeństwa, naturalnie, że obydwie strony właśnie, bo to jest to, że tutaj nikt nie walczy o siłę, bo tam było coś takiego, że bliźniaki też mają to do siebie właśnie, jak tam coś się dzieje, że one walczą o tą przestrzeń. Na jakimś poziomie tam jeden jest słabszy, drugi silniejszy i odbywa się taka naturalna selekcja. I samo uświadomienie sobie tego, że ja nie muszę tego potem przekładać na relacje. Uświadomienie sobie tego, że na przykład mam prawo i w ogóle istnieje możliwość stworzenia takiej relacji, gdzie obie jednostki są tak samo silne do życia, jeden nie zależy od drugiego, że są na takim samym poziomie możliwości przetrwania, poradzenia sobie i nie muszą walczyć o kawałek podłogi, kawałek powietrza, tylko dla każdego wystarcza. O, to też jest kluczowe, zobaczcie, jak to zmienia wszystko. Kiedy sobie uświadamiamy, że nasze wierzenia, po pierwsze skąd wynikają, jakie one w ogóle są, ale też to, jakie one są często absurdalne i nieadekwatne do prawdy. Bo jakaś skrzywiona, powiedzmy, sytuacja nas ukształtowała, która wcale nie jest po pierwsze jednoznaczna, po drugie wcale nie jest jedyna z możliwych wersji. I to jest tylko jakaś sytuacja, to nie jest całe życie i to nie jest prawda. Bo życie ma wiele wariantów i my możemy to wybrać. Właśnie w co chcemy wierzyć. Tak, żeby nam to służyło. To jest przykład. Kolejnym przykładem jest też to, tak za chwilę będę sprawdzać, że dajmy na to, i to wiem, że ma dużo ludzi, bo bliźniaka to niekoniecznie, ale jeszcze kolejna rzecz to jest to, że my często podczas porodu doświadczamy jakiejś pomocy z zewnątrz. I albo jest to cesarka, albo jest to właśnie poród kleszczowy, albo tak jak w moim przypadku kleszczowy plus to wypychanie z brzucha. I jest coś takiego, że ludzie, którzy doświadczyli takiego porodu, to bardzo często, i to mi się naprawdę potwierdza, mogę to potwierdzić, mają takie przekonanie, że same sobie nie poradzą. I tutaj uświadomiłam sobie w ogóle to dzisiaj, że tutaj akurat się pojawiły dwa takie programy pod tytułem Ja sobie sama nie poradzę. I to wynika i z bliźniaka, i z tej sytuacji porodu. I to też nie jest w sensie moja wina, tylko po prostu to jest też takie udowodnione i to mówiło wiele psychologów, że ludzie, którzy mieli bliźniaka, oni bardzo często mają to przekonanie, że oni muszą z kimś być, bo samemu się nie da. To też jest fałszywe przekonanie, a po drugie to przekonanie w pewnym sensie to nie wyklucza tego, że nie można być w partnerstwie, ale też to nie wyklucza takiej presji, bo my możemy być w partnerstwie, a jednocześnie czuć się jakby samowystarczalną, samostanowiącą jednostką i to jest najzdrowsze. Ale właśnie ludzie, którzy doświadczyli tej ciąży bliźniaczej, bardzo często chcą żyć w takiej zbytniej symbiozie, albo też żyją w ciągłym lęku, że ta druga strona, że stracą tą drugą stronę, albo że będą zbyt jakby za dużo biorą dla siebie, no bo to też wynika z tego lęku, że my przeżyliśmy i może za dużo wzięliśmy życia, a tamten przez nas umarł, więc ten lęk może bazować na różnych, jakby wiecie, na poczuciu winy, na różnych rzeczach. Więc to też jest takie poczucie, że musi ktoś być obok, że we dwójkę to jest jedyna możliwa wersja. A poród na przykład, kiedy ktoś nam pomaga, czy poprzez cesarkę się wydostać z tego brzucha, też koduje w nas takie przekonanie bardzo często, że my potrzebujemy jakiegoś wypchnięcia, wyciągnięcia nas z jakiejś sytuacji do życia. I to też jest taki program. Ktoś musi mnie wyciągnąć do życia, ktoś musi mnie popchnąć do życia, ktoś musi mnie szturchnąć do życia. I kiedy sobie to uświadomiłam, to zrobiłam sobie też taką wizualizację i myślę, że to może będę musiała <laughs> powtarzać, bo to tak pewnie tak wiecie, zależy, bo już samo uświadomienie czuję, że jest mega istotne, że ja nie potrzebuję tego, że ja mogę sobie sama, jeżeli mam jakiś cel, to ja mogę sama sobie zrobić ku niemu krok i sama się motywować, sama się jak gdyby popychać do pewnych działań. I że ja mogę też żyć w ogóle, mogę działać w pojedynkę, o, może tak, mogę działać w pojedynkę, ale to wcale nie znaczy, że muszę i mam być sama, ale mogę działać w pojedynkę, nie potrzebuję kogoś, kto będzie obok mnie stał i cały czas tam patrzał, czy w ogóle robił wszystko ze mną. Więc myślę, że to jest też taka nauka niezależności, o. Tak, albo niezależności, a jednocześnie zdrowej zależności. Takiej, która ani nie przytłacza, ani nie kontroluje, ani się nie boi i tak dalej. Tego jest dużo, mogłabym tak gadać w nieskończoność, bo lubię gadać o takich rzeczach. Mam nadzieję, że będzie dla Was to może jakaś inspiracja. Jak samemu też można z pewnymi przekonaniami pracować. I samo już to zobaczenie, że jak na przykład napiszę się na kartce papieru, nie wiem, doświadczenie powiedzmy, a nawet tak nie znasz tego doświadczenia, ale widzisz te swoje przekonania tak czy siak, to można sobie zapisać, a po drugiej stronie zapisać nowe przekonanie. Opisać tą sytuację, jaką chcę być wersją siebie, w co chcę wierzyć, w co od dzisiaj zaczynam wierzyć i praktykować. No. Tyle chyba tyle, co chciałam powiedzieć. Miało padać, ale widzę, że jest niebieskie niebo. Chociaż wieje strasznie. Miłego dnia. Trzymajcie się.